Jeżeli spieprzyliście w życiu wszystko, jeżeli nie udało wam się nic, rozpieprzyłeś, rozpieprzyliście wszystko, macie, nie wiem, nałogi, jesteście nic nie warci w życiu i wszyscy o tym wiedzą, to jedyne miejsce, gdzie możecie nadrobić swoje poczucie dowartościowania, swoje ego, to jest polityka. I tacy ludzie w Polsce trafiają do polityki. Proszę spojrzeć na fizis, na twarze tych Sasinów, tych, znaczy obojętnie po jakiej stronie, bo ja teraz nie mówię tylko o PiSie, ja mówię równie dobrze o Platformie, tak? Już nie pamiętam tego faceta, który z tą gębą podobną do Sasina się tłumaczył na, z wizyt na cmentarzu. Był jakiś Mirosław, tak? Mirosław jakiś tam. Spójrzcie na ich gęby intelektualne, spójrzcie na to, co ci ludzie reprezentują sobą. Zadajcie sobie jedno pytanie. Jaki sukces życiowy ma jakiś Obajtek, Srajtek czy jakiś inny, e, inny Bęcwał? Jakie oni mają osiągnięcia? Jak to e, ktoś powiedział, kiosku ruchu nie byliby w stanie prowadzić, a jedyne, jedyne do czego może by się nadawali, to kury szczać, prowadzać po prostu. Nic więcej, nic więcej. Ci ludzie są windowani w Polsce na największe szczyty. No dlatego, że będą lojalni, dlatego, że Pana Boga za nogę złapali, dlatego, że nie śniło im się o takich pieniądzach, bo dostawaliby pięćset plus, a teraz mają po pięć milionów dzięki spółkom, które kiedyś się nazywały spółkami Skarbu Państwa, teraz to są synekury partyjne po prostu. No to ci ludzie dla tych miliardów, dla tych milionów zabiją każdego. Zabiją każdego, który stanie na ich drodze. Zamordują bezwzględnie każdą osobę. No co myślicie, że nie stać ich na to, żeby za parę milionów rzucić Ukraińcom czy komukolwiek zresztą, żeby wykonali zlecenie płatnego zabójstwa? Zrobią to. Zrobią to dlatego, że wiedzą, że będą siedzieć. Wiedzą, że głową odpowiedzą za swoje zbrodnie. Tutaj nie ma pokojowej metody przejęcia